Dzień dobry, witam Państwa serdecznie do szczególnego spotkania, do którego Państwa teraz zapraszam. To jest spotkanie z naszym gościem, z którym łączymy się, drodzy Państwo, wykrzyknik z Jerozolimy. Pierwszy raz w moim życiu dziennikarskim łączę się z gościem z Jerozolimy. I jest to prawdopodobnie dobrze Państwu znana pani Klara Sołtan. Niesłychanie interesujący gość dzisiaj z nami i będziemy rozmawiać o tym, co się dzieje w Syrii, ale w kontekście Niemiec, bo jak ja już zaczynam mówić, to prawie zawsze chodzi o te Niemcy. I z panią Sołtan chciałabym porozmawiać na ten temat, jak wygląda to z perspektywy świata Bliskiego Wschodu, jak świat Bliskiego Wschodu widzi tą sytuację, że część, może nawet duża część Syryjczyków sama wróci, ci, którzy dzisiaj żyją w Niemczech, sama wróci do swojej ojczyzny lub po prostu przez niemieckie urzędy może będzie nakłaniana do tego, aby wrócić. Czy pani coś na ten temat słyszała?
Dzień dobry przede wszystkim, dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani i dziękuję bardzo za dobre słowo, jakie Pani tutaj pod moim adresem na początek skierowała. I teraz tak, przechodząc do tematu, rzeczywiście napotkałam się z takimi informacjami dotyczącymi ewentualnych powrotów Syryjczyków, uchodźców z Syrii, tak, przede wszystkim z 2015 roku i lat późniejszych do Syrii. I jeżeli pani pyta o Niemcy, to też są takie doniesienia. I to widziałam przede wszystkim, albo no nawet nie tylko przede wszystkim, a jeżeli chodzi o Niemcy, to tylko w Al Jazeera. Al Jazeera to jest telewizja arabska, tak, nadająca z Dohy, z Kataru. I to jest tutaj na Bliskim Wschodzie, jest to takie główne źródło informacji o tym, co się na Bliskim Wschodzie dzieje. Ale nie jest oczywiście to źródło jedyne, tak, to oczywiście nie. I także trzeba powiedzieć, że do tej telewizji jest też różny stosunek różnych, powiedzmy, czy podmiotów, czy krajów, tak? I na przykład w Izraelu telewizja ta wraz, można powiedzieć, że to jakby było następstwo tej wojny, która się obecnie toczy w strefie Gazy, ona została tu zdelegalizowana. Nadawała do pewnej, tak, w Izraelu jest zdelegalizowana, nadawała jeszcze do niedawna, trudno powiedzieć, że na zachodnim brzegu, tak, na zachodnim brzegu miała biuro w Ramallah i też miała biuro w Jerozolimie Wschodniej. To biuro w Jerozolimie Wschodniej jest zamknięte i w sumie w Ramallah też jest zamknięte, tak naprawdę. Oczywiście ta telewizja, ona jest dostępna przez internet na przykład, tak, ale to były też tutaj dokładnie stacje telewizyjne, które nie działają już teraz.
Rozumiem, więc nie mają Państwo tam takich biur korespondencyjnych, tak? Czy nadajników z danego regionu, więc czerpią Państwo po prostu bezpośrednio wtedy ci, którzy chcą obejrzeć tą telewizję, robią to przez internet i wtedy już bezpośrednio z Dohy, tak?
Tak. Tak, tak. Też nie wiem, jak to działa przez satelity, jak to wygląda, ale no na pewno nie ma tutaj już tych biur, tych stacji, które działały do pewnego, jeszcze do niedawna, tak?
I
I teraz jeżeli chodzi o to, słucham.
proszę mi powiedzieć, ta relacja, którą Pani także zaprezentowała na swoim kanale, bo tak zwróciłam na to właśnie, przez to zwróciłam na to uwagę. Pani ma w ogóle bardzo interesujący kanał na X. Wielu z nas ten kanał zna, śledzi, ja śledzę go bardzo intensywnie, bo Pani tam zostawia dużo materiałów także po prostu audio i także materiałów wizualnych. To jest szalenie ciekawe i proszę mi także pod tym kątem powiedzieć, co relacjonowała Al Jazeera w kontekście ewentualnych powrotów Syryjczyków z Niemiec do Syrii.
Tak, na to takie krótkie wideo natknęłam się na jednym z czatów takich, są czaty prowadzone na różnych, powiedzmy, mediach, czy to są media społecznościowe, czy komunikatory, przez różne podmioty arabskie, tak? To są czaty albo migranckie, albo przemytnicze, albo informacyjne. I na jednym właśnie z czatów informacyjnych został zamieszczony właśnie to krótkie wideo z telewizji z Al Jazeera dotyczące powrotu Syryjczyków z Niemiec. Tak, Syryjczyków z Niemiec do Syrii. Natomiast tak, no co tam było powiedziane, bo to rzeczywiście to było podane, o ile dobrze pamiętam, po arabsku, przynajmniej podpisy były po arabsku, nie pamiętam, czy tam był tekst jakby audio. Mowa jest o tym, że teraz wielu, tak jak mówią, że gospodarka niemiecka jest na krawędzi kryzysu właśnie spowodowanego tymi powrotami Syryjczyków, którzy mieliby pracować głównie, jeżeli chodzi o sektory, to byłyby głównie sektor zdrowotny. Tam podano chyba, że 1000 osób, jakoś tak w szpitalach samych, jeżeli chodzi o Syryjczyków. To mówię, to podaję za Al Jazeera, ja nie wiem, czy to jest prawda, tak? Sektor logistyczny i wszelkie sektory usług, tak? Czyli to już są takie drobniejsze rzeczy, czyli tam fryzjerstwo, może jakieś sklepiki, takie rzeczy. To powiedziano, tylko że to też nie jest powiedziane wprost, ile Syryjczyków już wróciło albo ilu wróci, tak? Że jest jakby takie niebezpieczeństwo, że gdyby były te decyzje o powrocie podjęte w krótkim czasie przez tych ludzi i rzeczywiście one by zadziałały, tak, rzeczywiście one były doprowadzone do końca, tak, oni by rzeczywiście doprowadzili do tego, że wrócą do kraju, no to, że byłby to kryzys, tak, tak jest tam to podane.
Ja krótko nawiążę, bo w Niemczech pojawiły się także relacje, które w podobny sposób o tym mówią, ale liczby przedstawiają się ciut inaczej, bo syryjskich lekarzy w niemieckim systemie zdrowia jest ponad 5000 zatrudnionych, znaczy czynnych lekarzy.
Ale
To jest jednak sporo.
A, czyli 5 tysięcy, okej. Mhm.
Tak, a
Właśnie, być może tam było 10 tysięcy mowa. Mhm.
w całym systemie zdrowia, to znaczy co chodzi o obsługę i opiekę, pielęgnację, zatrudnionych jest mniej więcej 20 tysięcy Syryjczyków. Uważam, że ta druga kategoria to jest akurat mało osób, to można by było szybko. Problem, jeśli w ogóle taki problem jest, to dotyczy on wyspecjalizowanych lekarzy, których faktycznie w Niemczech jest bardzo mało. I tu byłam zaskoczona, że tych syryjskich lekarzy jest ponad 5000. Tak podawały to oficjalne źródła niemieckie. Więc to jest faktycznie interesujące. W innych sektorach gospodarki Syryjczyków jest bardzo mało. Ponad pół miliona Syryjczyków żyjących w Niemczech czerpie na swoje utrzymanie na przykład zasiłku obywatelskiego, więc oni wcale wszyscy nie trafiają na rynek pracy. Czy o tym też coś mówiono?
No więc właśnie, to jest, tam nie było o tym mowy. Nie było o tym mowy. To był tylko program dotyczący gospodarki niemieckiej, właśnie od tego, jakby od tego punktu widzenia, jak duży wkład w rozwój gospodarki niemieckiej mają akurat Syryjczycy, tak? Nie było mowy o uchodźcach jako uchodźcach, w sensie statusie uchodźcy, tak, wszelkich świadczeniach pieniężnych. Nie, nie, to taka krótka była informacja też. I tak naprawdę to bardziej zapowiedź czegoś, co może się wydarzyć, a nie, że to się już dzieje, tak, że to już się wydarzyło. Natomiast pytanie, jak te powroty, gdyby do nich doszło, nie mówię tylko z Niemiec, ale w ogóle, jakby one wyglądały, z tego względu, że na Al Jazeera są też inne relacje dotyczące już takich powrotów, które doszły do skutku. I na przykład pokazani są Syryjczycy, tak, którzy wrócili z Turcji, przyjechali z Turcji i mówią, że wracają do, jakby dom jest zrównany z ziemią, tak, no pokazują ten teren, na którym kiedyś stał ich dom i się zastanawiają te rodziny, tak, no co mamy, czy będziemy odbudowywać tutaj nasz dom i będziemy próbować żyć w tym kraju, czy wracamy do Turcji, więc są takie dylematy, to przynajmniej, no mówię, tak jak jest to relacjonowane.
O. W jakiej atmosferze pozostawia taka relacja czytelnika czy odbiorcę? Odnosi się wrażenie, że ta rodzina na przykład wracając z bezpiecznego kraju z powrotem do Syrii popełniła błąd? Czy jest to raczej związane z jakąś nadzieją na lepsze jutro?
Myślę, że jest to bardziej związane z nadzieją, ale te programy czy te krótkie relacje jakby nie mówią nam, co mamy myśleć, tak? No, widzimy obraz, widzimy tych ludzi, którzy z jednej strony są zrozpaczeni tym, co widzą i przerażeni, a z drugiej strony nie mówią, no to w takim razie wracamy i nie damy rady tutaj żyć. Zastanawiają się nad tym, czy to będzie możliwe. No mają tam też rodziny i ewentualnie, czy można u kogoś się zatrzymać i tak dalej, i tak dalej. Więc jest raczej w tym nadzieja, ale tak naprawdę tu chyba chodzi o skalę, ile tych powrotów już było, ile powrotów jest planowanych, które dojdą do skutku, jak będzie się tam sytuacja rozwijać, prawda? Takich danych twardych nie ma jeszcze, przynajmniej ja do nich nie dotarłam, statystyk, no jest też wcześnie na to.
A jak pani, która wspaniale zna Bliski Wschód, która pani śledzi to cały czas, jak pani widzi ze swojej strony, swoim okiem, czy jest to realne, że setki tysięcy uchodźców, byłych uchodźców już dzisiaj, byłych uchodźców na przykład z Niemiec czy z innych krajów zachodnich wróci do Syrii? Jak pani to widzi? Jest to możliwe?
Tutaj nie chciałabym jakichś takich wyroków ferować, czy jest to realne, czy nie, z tego względu, że to też są decyzje indywidualne tych ludzi. I ja rozumiem, że gdyby był przymus powrotu, tak, to już nie ma co dyskutować, jeżeli muszą wrócić, to będą wracać. Ale tak naprawdę, jeżeli ktoś żyje za granicą od lat, jeżeli ma ustabilizowaną sytuację i powiedzmy, że ma pracę rzeczywiście i może podjąć swobodną decyzję, to myślę, że się jeszcze wstrzyma po prostu z tym, żeby też wiedzieć, jak sytuacja w Syrii się rozwinie, bo to nie jest jasne tak naprawdę dla nikogo. Są różne perspektywy, różne scenariusze.
Mam jeszcze takie jedno praktyczne pytanie. Pani opowiadała w tej relacji, że dom, to znaczy budynek rodziny, oni zastali ten budynek zniszczony, tak? Doszczętnie. Ale czy nadal byli właścicielami?
Tak, tak.
Bo ja przypominam sobie, że był taki czas, że Assad przecież zaczął tych ludzi, którzy wyjechali, wywłaszczać. Pani może przypomina sobie, było dużo relacji na ten temat, że on i jego klika wzbogacają się na tym, co Syryjczycy zostawiają, uciekając z kraju. To ja nie wiem, jak to wygląda dzisiaj w praktyce, czy wielu uchodźców w ogóle jeszcze są właścicielami na przykład takiej działki, na której można by było dzisiaj zbudować coś nowego, ale podstawą jest przecież to, że jest się właścicielem jakiegoś miejsca.
Mhm.
Czy coś o tym wiadomo? Coś o tym się dyskutuje?
No. Coś o tym w tych źródłach, w których ja korzystam, nie widziałam w ogóle o tym wzmianek, ale można się domyślać też, że na pewno te kwestie prawne, one będą skomplikowane. Jeżeli doszło do wywłaszczenia, Może jeszcze tak, wrócę do tamtej relacji. W tej relacji albo w innych podobnych nie było w ogóle o tym mowy, tak jakby kwestia nie istniała. I teraz tak, być może ci ludzie jeszcze nie byli tego świadomi, albo rzeczywiście do tego nie doszło, tak? I byli właścicielami tego gruzowiska, które zastali. I ziemi przede wszystkim, która tam była. Natomiast jeżeli do tego doszło, jeżeli doszło do wywłaszczenia, no to teraz to też są relacje pokazywane z tych tłumów ludzi, którzy próbują jakby swój status na nowo uregulować w nowym kraju tak naprawdę, do ministerstwa, tak, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, tak, tam to się robi. No więc tutaj pewno też i te kwestie będą jakoś regulowane, ale to wszystko potrzebuje czasu. To teraz to, no myślę, że to jest jeszcze krótko, żeby powiedzieć, jak te prawne kwestie będą rozwiązywane, jaka to jest skala tego, tak, jak to będzie wyglądało.
Czy będą oczekiwania, żeby Niemcy może finansowo lub w inny sposób przyczynią się do powstania takiego nowego bytu dla tych ludzi, takiego nowego życia? Pojawiło się takie coś?
Nie, nie pojawiło się coś takiego, że Niemcy w Syrii, że będą pomagać tym, że tak powiem, no tak, tym, którzy wracają. Nie, nie było czegoś takiego. Są inne ciekawe doniesienia, ale już no trochę jakby z innego, no też z powrotu, tak, ale innych ludzi, z tych ludzi, którzy współpracowali z reżimem. Oni też jakby z Iraku i z Iraku przede wszystkim, którzy uciekli, są jakoś przywożeni do tego kraju, tak? Więc pytanie, co tu się będzie jeszcze działo? Jest jeszcze inna rzecz. Są też Syryjczycy, młodzi ludzie i ludzie też działający na, po prostu świeccy, tak? Działający na polu no, zwykłego takiego miejskiego życia, którzy zawiązali też pewne stowarzyszenie czy grupę, chcąc, jakby sprzeciwiającą się temu islamistycznemu przewrotowi. Więc tu jeszcze wiele rzeczy może się wydarzyć, tak? Ja nie mówię, że ta grupa jest silna i że będzie miała jakiś wpływ, no ale dzieją się różne rzeczy teraz w Syrii i nie jest to wszystko jakoś na razie jasne, w którą stronę to pójdzie, bo też pamiętajmy o zewnętrznych graczach, <laughs> którzy są bardzo ważni, tak? Jeżeli chodzi o rozwój sytuacji wewnętrznej, no dużo to zależy właśnie od Turcji, Izraela.
Tak, ja właśnie tu odsyłam do wspaniałego komentarza, co chodzi właśnie o zewnętrznych graczy i całą tą układankę Bliskiego Wschodu wokół Syrii i nie tylko Bliskiego Wschodu, bo mamy także graczy przecież zachodnich. Tu wspaniały komentarz dla Państwa na naszym kanale zrobiła przecież Gabriela Masztafiak, moim zdaniem jeden z najlepszych takich komentarzy w ogóle we wszystkich mediach polskich.
Mhm.
Coś wspaniałego też pani też bardzo polecam, bo no po prostu przysmak intelektualny, co tam się właśnie udało skomentować i zebrać z informacji. Właśnie między innymi była także mowa o Iraku, to mnie bardzo zainteresowało. Ale już dobiegając końca naszej rozmowy, Muszę przyznać, że to, co Pani mówi, że Syria jest daleko, daleko od jakiejś stabilizacji lub od tego, żebyśmy dzisiaj mogły mówić o jej kształcie. Tak samo wypowiadają się przedstawiciele niemieckiego rządu. Niemiecki rząd ze swoim wysłannikiem tam na miejscu stara się, jak oni to mówią, zyskać jakiś obraz tej sytuacji, aby ją ocenić, bo w Niemczech ta dyskusja wokół tych wielu, wielu uchodźców jest no, jednak bardzo gorąca. Jest potrzeba, aby była jakaś pewność, czy te osoby wrócą, na jakich warunkach wrócą, jak to będzie wyglądało. I mam nadzieję, że mogę tu na Panią liczyć, że będzie Pani to miała na oku i to by nas zawsze bardzo interesowało tu na Radiu Debata, że będzie nam Pani może opowiadać, co Bliski Wschód myśli na ten temat i jak zawsze interesują nas po prostu także sprawy niemieckie.
Ja to mogę obiecać, że będę miała na oku, bo mnie też ten temat interesuje. I tylko na zakończenie już powiem, że to nie jest, tutaj też są zdania bardzo podzielone wśród ludzi. Ja nie mówię o polityku, jakby tu mówię wśród zwykłych ludzi. To, co czerpię ze źródeł arabskich, to widzę, że oprócz euforii i rzeczywiście takiego szybkiego jakby chęci wejścia w tą nową rzeczywistość, jest też sceptycyzm, tak? I się pojawiają komentarze, że jest to na przykład, no takie dotyczące różnych teorii, prawda, które byśmy mogli nazwać teoriami spiskowymi, ja nie będę wchodzić w to, czy to są spiski, czy nie, natomiast właśnie widzące na przykład rolę USA, czy i tak dalej, i tak dalej, że to wszystko jest jakby no, orkiestrowane od zewnątrz czy od wewnątrz, zależy jak na to spojrzeć. Są różne, no oczywiście, no ludzie będą mieli teraz różne interpretacje i się będą nad tym, różnie będą na to patrzeć, ale przede wszystkim jednak dominuje nadzieja na to, że będzie dobrze jednak wśród Syryjczyków.
Ale my życzymy od serca przecież tym ludziom dobrze, żeby doznali wreszcie pokoju i stabilizacji. Takie życie przecież w tej wojnie jest w oczywisty sposób przecież makabrą, więc tego im bardzo życzymy, a Panią prosimy właśnie, żeby miała Pani na oku nas i tutaj nasze relacje w kontekście niemieckim i nie tylko. Zawsze, jeśli będzie Pani miała taką możliwość i chęć, żeby z nami tu porozmawiać, przedstawić jakiś punkt widzenia, właśnie czy Pani spostrzeżenia z tego interesującego świata Bliskiego Wschodu, to ja Panią serdecznie zapraszam.
Bardzo dziękuję.
Na dzisiaj, drodzy słuchacze, kończymy i widzimy się następnym razem. Pa!